Już jest. Para bez przynależności klubowej, a przygotowuje się Kastor do drugiego przejazdu. Następnie Dakota numer 24.
Dobrze, niech zwolni tylko troszeczkę. Wow. No. Ale cela dobra jest, da radę. Już za szybko pędzi będzie.
Jak tutaj od rąk będzie słabo.
A jak ona będzie ją trzymać, to ona do kusa przejdzie.
No, ale
Paula mówiła. Na szybkość to ona <laughs> na pewno. To jest pewne.
to jest no szefem to, ale dobrze.
Oj.
W iście ekspresowym tempie pokonana pierwsza faza konkursu i rozpoczęta druga. No szkoda, że zrzutka się przytrafiła, bo zawodniczka piękne tempo utrzymuje. Byłby to naprawdę doskonały wynik.
Ajaj.
Jednej nie chciała zrobić. A dzisiaj chciała.
Zrobiła?
Tak.
Naruszyła.
Dobrze.
Ale nogę.
Ale dobrze.
Za naruszenie nie ma punktów karnych.
Nie. Już?
Ogromna szkoda.